Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu Vlogmas. Jestem w szoku, jaki mam dzisiaj dobry humor. Znowu. Ha. Chociaż jak się obudziłam, to przyznam, że nie chciałam się wstawać, bo była godzina 8. Ustawiłam sobie specjalnie budzik, żeby wstać wcześniej, bo musiałam zrobić miniaturę do pierwszego Vlogmasa i jeszcze tam parę rzeczy poogarniać przy komputerze. Ale się rozbudziłam, posłuchałam świątecznych piosenek i od razu jakoś tak mi się lepiej zrobiło. W ogóle to jest śmieszne, ale nawet w styczniu, jak puszczam sobie świąteczne piosenki latem, to też mam od razu jakoś tak więcej energii do działania. Więc no, polecam, może Wam też się sprawdzi. Nagrywam tutaj parę materiałów i też odkopałam w szufladzie ten dżem z Vilgain. Malina i liczi. Bardzo dobry, bez dodatku cukru, taki naturalny, więc on po kilku dniach, w sumie trzeba go zjeść, dlatego jest w takim małym słoiczku, bo normalnie pleśnieje, jak się go otworzy. I jest dobry, bo jest taki kwaskowo-gorzkawy. No, czuć, że tutaj nie ma cukru, to 100% tylko orzechów, owoców. Więc ogólnie polecam Wam te dżemy z Vilgain, bo już miałam kilka smaków i naprawdę każdy mi smakuje. Zrobiłam sobie herbatę, śniadanie i idę oglądać vlogmasy, to co tam się dzieje na YouTubie, bo no, wystarczy, że jeden dzień się czegoś nie obejrzy, to już ma się zaległości, nie? No i właśnie też przy okazji dajcie mi znać, czy chcecie, żebym dodawała vlogmasy codziennie, czy w ogóle jesteście w stanie to oglądać, czy na przykład jak jednego dnia nie dodam to, czy nic się nie stanie, wiem, że się nic nie stanie, ale tak ogólnie chcę się upewnić, bo jakby no wiem, że w ciągu tygodnia ciężko jest oglądać codziennie filmy, tym bardziej jak jest teraz ich aż tyle, jak oglądacie, nie wiem, dwóch, trzech twórców i każdy nagrywa vlogmasa, no to powodzenia dla Was, powodzenia też dla mnie, bo ja sama oglądam kilku, więc <laughs> też postaram się nie nagrywać tych vlogmasów takich długich, żeby one miały tam, nie wiem, maks 15 minut, 18 może, żeby po prostu nie były takie długie filmy, tylko faktycznie takie zwięzłe, konkretne. A dzisiaj będzie zwięźle, konkretnie, bo będziemy dekorować mój pokój na świąteczny. No czyż może być lepiej? Nie sądzę.
Wyciągnęłam pudło tutaj z moimi różnymi świątecznymi dekoracjami, więc zaraz sobie wszystko powykładam. Znalazłam też kubki świąteczne. Mam na przykład z Londynu i jest przepiękny. On nie jest taki stricte świąteczny, ale kupiłam w zimę po prostu i mi się bardzo kojarzy teraz ze świętami. Jest on Catch Kitchen z współpracy z The Great British Bake Off. I jest tutaj też taki kubek, szklanka Santa Baby i on jest z Pepco i widziałam, że jest cały czas też dostępny, bo ja kupowałam w tamtym roku. Tu mam taki z Tigera i tutaj mam jeszcze taki z Homely, on też ma już parę lat. Mam też choinkę, więc zaraz sobie ją w jakieś fajne miejsce położę. Przygotowałam też różne poszewki na łóżko, żeby zmienić sobie pościel na taką bardziej świąteczną. Na przykład tutaj mam z H&M Home taką poszewkę Merry Christmas. Tutaj mam jakąś taką śnieżynkę. Tutaj jest taka najbardziej, powiedzmy, świąteczna pościel, jaką mam. Więc co? Zaczynamy dekorowanie. Moje plany trochę się zmieniły. Jak zawsze moje życie jest pełne spontanów. Co bardzo mi się to podoba. Muszę sobie zrobić przerwę w dekorowaniu pokoju. Jak widzicie, ubrałam się w inny sweter. Spodem stanik sportowy, żeby nie było, że wiecie, że tak elegancko. Lekko się podmalowałam. I później dokończę dekorowanie pokoju. Szczególnie palmę jeszcze będę chciała jakoś troszeczkę bardziej sobie ją świątecznie przystroić. Chcę tą paczkę otworzyć, którą wczoraj już mieliśmy otworzyć, ale niestety nie dałam rady. I słuchajcie, ja myślałam, że w tej paczce jest coś innego, a tu jest jeszcze coś innego. W sumie mogłam to jednak wczoraj otworzyć, no ale trudno. Jest to kalendarz adwentowy! Kalendarz adwentowy z Vilgain, czyli firmy, z którą współpracuję. I ja powiem Wam, ten kalendarz powinnam dostać już dawno temu, ale on, że tak powiem, zaginął w akcji i dopiero do mnie przyszedł teraz. Ale słuchajcie, to nic. Jest taki dosyć ciężki i gruby. W ogóle jest przepięknie wykonany. Są tutaj takie... Ja myślałam, że to są krety, ale to chyba są takie ala kreciki. Więc coś zbuje, nie wiem. I otworzę sobie dzisiaj 3 okienka z racji tego, że jest to trzeci dzień Vlogmas, więc otwórzmy 3 okienka. Jedyneczka, Boże, słuchajcie, mega się ekscytuję. Kocham takie rzeczy. Ale za moich czasów to kalendarze to były po prostu z czekoladkami i to jeszcze ta czekolada była taka, wiecie, margarynowa, więc... A teraz, proszę Państwa, szał ciał. Mam tutaj O, Nut Butter Cups, White Peanut Butter Bliss. Słuchajcie, to jest tak dobre. Ja już wam mówię, że to jest dobre. No, coś obłędnego, więc takie cupcake'i coś a la Reese's, tylko one są w białej czekoladzie i w środku jest taki krem z masłem orzechowym. Coś obłędnego. Więc to jest jedyneczka. W dwójce. Co mamy w dwójce? Halo, halo, tutaj jest dwójka. Najgorzej to wiecie, znaleźć, nie? Na szczęście łatwo się to otwiera. I tutaj w ogóle jest coś napisane jeszcze. Czemu ja tego nie zauważyłam wcześniej? Nie mam czasu, a ja tutaj teraz się za kalendarz zaczęłam otwierać. Health is wealth. Invest in yourself. What? Mega. To prawda. A w dwójce mamy Success comes from your hard work, determination and persistence. Tutaj mamy Peanut Butter Protein Bar z organicznego, roślinnego białka. Coś takiego. I on jest po prostu, aha, peanut butter, czyli po prostu orzechowy batonik. Super. Each day is a new opportunity to improve. No wiadomo, no. Wiadomo, wiadomo. Tutaj Protein Energy Bar. Banan i kakao. Taki proteinowy batonik, więc super. To są, słuchajcie, pełnowymiarowe produkty, więc i z tego co wiem, to on jest jeszcze w promocji Black Friday'owej. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny, ale no, jak coś to mówię. Więc super. Będziemy otwierać codziennie. A tutaj jest jeszcze dostępny taki mniejszy z małymi cupcake'ami, ale to idzie na prezent, więc tego nie będę otwierać. To po prostu są takie małe cupcake'i właśnie a la Reese's w takim mniejszym opakowaniu. Więc tak, ja zmykam na spotkanko i oczywiście zabieram Was ze sobą. Nie sądziłam, że jest aż taki mróz. Uff, dobrze, że mam ten golf. Kroczę, kroczę.
Żeby po prostu trochę.
Wiedziałam, że będę na billboardach, tylko nie sądziłam, że aż tak szybko.
We wish you a Merry Christmas.
Jak to się mówi, nie idź, tylko biegnij po tą piżamę. Z Pepco, z działu dziecięcego, naprawdę, słuchajcie, jest świetna. Ja jestem tylko w szoku, że ta na 1,70 m jest naprawdę tak obszerna. I te rękawy, słuchajcie, ja mam długie ręce, ok? I patrzcie na to. Ona jest... Dotąd mi sięga, nie? Dotąd mi sięga. Jak to jest, kurde? Teraz dzieci... Co to teraz dzieci takie duże są? Nie mam pojęcia. Jeśli chodzi o nogawki, też są... Czekajcie, też są długie. Teraz podwiniętą nogę, więc aż tak tego nie widać, ale naprawdę jest super. Ja się będę z Wami żegnać. Dzisiaj był taki krótszy vlogmas, ale myślę, że to nawet lepiej, bo będzie się po prostu lepiej oglądało. Także dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o kciukach w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. I co? Widzimy się już jutro. Pa!